Pokoik tak wygląda. Tu mnie witają, proszę bardzo, welcome Weronika. I patrzcie, to tam, tam, tam. Mam pokój z widokiem centralnie na Times Square. Wyobraźcie to sobie? Ja już jestem po pierwszych nagraniach, zaraz się zbieramy na miasto i będziemy robić zdjęcia do kampanii. Przyjechałam tutaj na zaproszenie marki Maybelline. Jest to kampania związana z tuszem do rzęs Sky High od Maybelline New York. Uwielbiam ten produkt i jak wiecie, ja już Wam go polecam od kilku lat. Używam go i naprawdę bardzo lubię. To jest super, że zostałam zaangażowana do tej kampanii. Jestem bardzo wdzięczna i bardzo też dziękuję Maybelline. Jestem tutaj z super dziewczynami, z super składem, także to jest czysta przyjemność. Także trzymajcie kciuki, żeby wszystko się udało, a ja będę Was informować, co będzie się działo dalej.
We just wanna feel love. We just wanna feel. I just wanna.
Wróciliśmy z nagrań i teraz szybko sobie coś jem. Zamówiłam sobie Panda Express. To jest w ogóle jedzonko, które ja zamawialiśmy podczas naszego pobytu z ekipą w Stanach. I jakoś mam słabość do tego, mimo że to jest jakiś taki, wiecie, ich taki trochę fast foodowy posiłek. Ale mi to smakuje, jest to dobre. Ogarniam teraz szybko content w międzyczasie. Siebie też trochę. I zaraz lecimy na Broadway. Nigdy nie byłam na Broadwayu. Zawsze chciałam, więc tym bardziej bardzo się cieszę. Ale jest wszystko tak na szybkości, żeby to ogarnąć, ale ja też tak lubię. Lubię, jak jest tak, że dużo się dzieje, także fajnie.
Welcome in, folks. Step
We were burning on the edge of something beautiful, something beautiful. Selling a dream.
Przywitała nas w Orlando o wiele lepsza pogoda, cieplejsza i też przepiękny zachód słońca. Ja teraz się lecę wykąpać szybko pod prysznic i zaraz zbieram się na kolację.
Werka, powiedz, co jest najważniejsze w podróżowaniu?
Najważniejsze w walizce jest to, żeby miała poszerzone boczki, ponieważ zawsze można jeszcze coś tam dorzucić.
Mhm.
Oraz wytrzymałe kółka spowodowane nad bagażem.
Tak, który zawsze Werka posiada.
A dla Ciebie? Zawsze jest.
Ja mam niedobagaż, ale może się to zawsze zmienić.
No właśnie, idziemy na shopping.
Ale są też niektóre z nadbagażami również.
Dobra, już o tym nie mówmy, tak?
A. <laughs>